Słuchajcie, Mikołaj mi kazał zacząć od takiej jednej osoby, co w waszej miejscowości rządzi i dzieli. Wiecie, o kim Mikołaj myślał, czy nie? No to...
Wiemy, wiemy. O pani Krystynie.
No, pani Krystyna, to o pani Mikołaj domyślał. I myś mówi, dobra ta kobietka przyrządzi, podzieli, pokrzyczy nieraz.
Ten Mikołaj wszystko wie.
Także tutaj...
Tak, prawda,
Także to...
Mikołaj wszystko wie.
Oj, jaka ciężka, patrz.
Może okulary dać, bo nie widzi.
Beata Markowska. Co mi powiesz ciekawego? Nie wiesz? Do domu chcesz? A jak można iść do domu, to ja każę iść do domu, nie ma problemu. To co dla Mikołaja, jakiś wierszyk może powiesz? Czy nie chcesz wierszyka powiedzieć?
Nie umiem.
Nie umiesz? Nie ma paczki.
Zaśpiewa piosenkę.
O, piosenkę zaśpiewaj. Chodź jedną zwrotkę.
Też dzieci bardzo fajnie śpiewały.
Aniołek Maria. Aniołek. Przybyszeli do Betlejem pasterze.
O, tam, o, tam śpiewaj.
Dzieciąteczko na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
O, dziękuję Mikołaj. To to, co nam chciałaś, wszystko Mikołaj
Ale solo nie było. Mikołaj nie prosił.
Pani Krystyny nie prosił, nic nie śpiewała.
O, a pani Olga Rybakowa to jest, czy nie ma?
Ja śpiewam. Nie ma. Pisze mi, nie pisze.
Nie ma. Przekazać.
Przekazujemy.
I powie, że na drugi rok jak nie przyjdzie, to już prezentu nie będzie.
Obowiązkowo. Część to nie będzie.
Ernest Wielkiewicz. No to ty chciałeś od Mikołaja. Co chciałeś od Mikołaja? Powiedz dla mnie, co chciałeś od Mikołaja?
Co pisał w liście?
Co pisałeś w liście? Samolot chciałeś i co jeszcze chciałeś?
Cukierki.
No, nie. Zobaczymy, czy taki tu mądry będziesz. Masz tutaj, o, wszystko dla ciebie.
Dziękujemy. Ładnie tylko dzieci, nie zapominajcie.
No.
Ludmiła.
Ja Nie ma.
No dobrze. Słyszałem, że ładnie wierszykiem mówi. Albo jakoś tam zaśpiewa pioseneczkę, czy nie? No a co? To nie tylko jak równość, to równość i dzieci.
A.
Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой пела песенку, спи, елочка, бай-бай.
No chwaty, to
Całuski Świętego Mikołaja.
Ale strasznie ciężko. Aż mi ręka boli. Elfowie, to tak kamieni nałożyliście, czy co? Sabina.
Ой.
I co tam chciałeś od Mikołaja? Cokolwiek? To masz te kamienie, elfowie nałożyli, to dla ciebie. Dobrze. Ewelina Brażycka jest?
Jest. Jest.
No a to? Umiem do dziesięciu liczyć? O, o, masz ten prezent i
Worek nie wyszło.
Lauryna, dobrze mówię?
Tak, Laurina.
Jest?
Z mamą niech idzie, pani iść razem, bo
Chodź. Co ty chciałeś od Mikołaja? Co chciałeś?
On, on się wstydzi.
Co chciałeś? A co to, co to jest? Co to jest? Zobacz.
Co tam jest, Laurina?
Co jest? Zobacz.
Zobacz, to dla ciebie.
Co to jest? Podarek, no trzymaj.
Кусать, кусать, кусать worek można.
Oj, a подожди, nie.
No.
Którego nie chce się zostawić.
A pan Mirosław to jest?
Nie, nie ma.
Artur?
Nie ma Artura. Śpi. Nie, nie śpi, patrzajcie.
Co dla Mikołaja powiesz ciekawego? Jak tam w szkole? Dobrze. A z polskiego jak tam?
On w
Lektur?
On lito,
litewskiej szkole, on
A w litewskiej, w litewskiej
litewski szkole.
i po polsku rozmawia.
szkole? No
Widzi, jaki mądry.
No, jaki zdolny.
Tak.
Masz. To co chciałeś, to Mikołaj spełni. Masz być grzeczny. Wszystko widzi.
Bardzo grzeczny chłopiec. Umie, że klaszcze,
Edytka. Ja tu Mikołaj jeszcze jako panienki cię znał, także... Ty liczyć umiesz?
Tak samo jak Ewelina.
No to żeby się jak najszybciej się pomyliła, wiem o co chodzi. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego. Oj. Agnieszka.
Nie ma takiej. Czy jest?
Jest? Słuchaj. Mikołaj mi tak tutaj, tak wszystkie słuchy do mnie doszły, że ty strasznie gadatliwa. Prawda? Gadatliwa. Że dużo rozmawiasz.
Rozmowna.
No, jak trzeba i nie trzeba nawet. Prawda to czy nieprawda? No, no prawda, tylko prawdę mówić.
Na połowę.
Na połowę, tak? No dobrze, że jak się do połowy przyznałaś, to do reszty. Masz od Mikołaja. Proszę bardzo. Łucja.
Tato umie liczyć.
Liczyć umiem, wierszy nie.
Wierzcie, nie, no to Pani Łucja, od Mikołaja. Wszystkiego dobrego.
To popew do pani Krystyna podpowiada. Scenka wtedy.
No to...
To i śpiewa, nie Jak nie umiem wierszy, to nie
Walentyna.
Co to?
A,
Nie, nie to.
a to dwie.
A to są dwie Walentyny? O, nie tam, tam. No i co dla Mikołaja ciekawego powiesz? Dzisiaj strasznie ci wesoło jest. Jakiś jagódek, śmieszek się najadłaś, czy co tam?
Понимаешь, что тебе говорят? Не очень.
Понятно. Очень улыбаешься и веселая.
Да, весело тебе.
Веселая.
Песню могу спеть.
Ty gadali po rosyjsku.
Песня могу спеть.
Ну, пой.
No to piej, pieśnię.
Пой. Пой.
Пусть мы wszyscy do stajenki, do
Do Jezusa i Panienki powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
A Walentyna też jest.
Druga Walentyna.
Да. А можно я Эмилию с собой возьму?
Потом.
Nie.
Да, ale ja... ja...
Emila tam nie sobie siedzi.
Ona ж nie Walentyna.
Так, я хотела, чтобы wierszyk Emilia для strażaków рассказала.
To później one.
Ona opowie.
Ona potem opowie. Ona potem, tak?
A choć mów, to może to Mikołaj będzie miał.
No.
No mama wszystko tobie nie da, panią.
Tutaj.
Głośniej, głośniej.
Słuchajcie, chodźcie, chodźcie, słuchajcie.
Każdy chłopiec, nawet mały, gdy jest zręczny, dzielny, śmiały i jest dobrym przedszkolakiem, może kiedyś być strażakiem.
Ja, ślicznie.
No idź, idź.
No chodź!
Idź mi.
Widzisz, Mikołaj o wszystkich dobrych dzieciach pamięta. To nie to, że nie pamięta, widzisz? Proszę, dla ciebie też prezencik. No a gdzie jest nasz Olek? Dla najmniejszy.
Олежек.
Chodź, chodź.
Подарок даже.
Chodź. To tak, o to tak, o trzymaj. Trzymaj, trzymaj.
On się boi.
A mama niech weźmie resztę, o.
Nie. Nie, to nie. Tam może coś smacznego będzie. A z Miśkiem trzeba poznajomić się jeszcze.
Sofia, to Zofia Pietkiewicz. A tu, ja nie wiem. Pani, a, a, a pani zaśpiewa nam coś? Co? Nie umie? Nie. Bierze bułeczki. No ja zamówię to ja bułeczki. Proszę uprzejmie. Aha, tak jest. Ewelina! Jedziesz. Słuchaj, tylko tutaj tak. Patrz, bo to aż z tego wszystkiego od ciężaru. Dobra, tu wszystko dla ciebie jest, o, to co chciałaś. Także o, proszę bardzo.
A dziękuję, Ewelina,
Dziękuję.
Marta.
Marta egzamin zdaje o pierwszej godzinie, także zdaje egzamin i zabierze.
Co my tam mamy? Co? Też. Czekajcie, kto tu jest? Sandra. A Sandra co zaśpiewa?
Aniołek maleńki jak wróbelek.
Przyfrunął do szopy do Betlejem, zapalił na niebie wielką gwiazdę, aż noc się zrobiła jak dzień jasna. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolenda. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, dla ciebie kolędujemy.
Trzymaj. Aż tego trzymaj. Trzymaj.
Albo się rozerwie.
Inga.
Jest.
A tam od ciebie to nic nie będzie.
Wierszyka może nie będę mówić, mogę powiedzieć.
A, a może?
Sauliusem razem.
Saulius, pomóż dla pani.
A pomożesz?
No, pani, pani Inga pomagała.
Oj, pomoże dla pani Ingi zarobić prezent.
No.
Będziemy razem ten sam wierszyk mówić.
No.
Gdy gwiazdki świecą na niebie, Mikołaj leci do ciebie, by dać piękne prezenty i przesłać swój uśmiech święty.
Mikołaj ślepowaty. Agata.
Agata, Agata.
Od Mikołaja chciałaś? Powiedz dla mnie. Tak.
Po sekrecie.
Powiedz, co, co, co chciałaś? Co, co pisałeś do Mikołaja?
Dużo wszystkiego nie pamiętam.
Violetta. Ona chroniona, chroniona, to Mikołaj nic nie będzie chciał. Żadnych wierszyków. Wszystkiego dobrego. Tauris.
Saulus.
Saulo.
Tak.
Co chciałeś od Mikołaja? Mów. No co chciałeś?
Czy pamiętasz wszystko?
Co?
Co prosił?
Samochód nie pamiętasz?
Co chciałeś? Mów, co chciałeś. I co jeszcze chciałeś?
O!
To co chcesz? Co chcesz? Wybieraj. To, co chcesz? A Mikołaj da tobie to i to. A chcesz? O!
Postaw, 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 to postaw, no.
O. Elżbieta.
Potrzymaj tak to.
Proszę. Janina. No, pani Janino, co śpiewamy? Co nie umiem?
Przypominaj, cokolwiek.
Liczy też nie umie śpiewać. A do kościoła choć chodzi? Jak chodzi do kościoła, to Regina.
Ona i tańczyć może.
Ona potańczy dla mnie, dla Mikołaja znaczy się, kiedy trzeba będzie. Wy już takie cwane nie bądźcie. Proszę pani Wszystkiego dobrego.
Walentyn jest?
Jest.
Chodzi Walentyn, Walentyn. A może ty coś zaśpiewasz? O co? Nie umiesz? W ogóle nie śpiewasz? Ani po adnom, ni po dwóch, nie, nie śpiewasz, nie, nie. No to dobrze, proszę uprzejmie. Wszystkiego dobrego.
Pusta paczka.
To jak pusto, to do ciebie. Chodź. Cała pusta. Alicja z Krainy Czarów. Nie ma. A pan Władzio jest Orłowski?
Pojechał do Wilna po e, produkty, wróci. Nie, niebawem ma wrócić.
Irena Bogdanowicz.
Śpiewać też nie umiem, ale podziękuję świętemu Mikołaju, że nie zapomniał mnie na świecie.
O!
O!
I, i elfy.
Ja! O mój ty Boże. Jolanta.
Jolanta nie, niestety nie ma. Jutro będzie. Przekażemy. Dziękujemy.
Tadeusz jest?
Też nie ma.
Też nie ma, pali w piecu. Tak, tak, chłopaki.
Swietłana. No to co, śpiewamy? Ruszamy się? Nic?
Za darmo nie ma co.
O, no.
Policzę od pięciu do jednego.
No. Buźki dla jednego, elfa i dla drugiego. No, dla mnie się, o, o, oj, chłopaki.
Podobała się pani Irena dała przykład.
Tak. No i artystka, wystąp. Pani Krysiu. No artystka, bo,
Bo artyst?
bo artystka. Co śpiewamy?
Nie, ja życzenie można zawsze. Dla świętego Mikołaja.
Tak jest.
Chodźcie tutaj, elfowie. Chodźcie tutaj, słuchajcie.
Żeby dla was Pan Bóg był na przedzie. Zawsze świecił wam, kierunek pokazywał jak najlepiej. Żeby zawsze Pan Bóg był z tyłu. Jeżeli wam będzie ciężko, żeby On was popychał do przodu. Żeby Pan Bóg był wam z dołu. Jeżeli wam będzie ciężko, żeby, no jak będziecie iść do góry, żeby On wam pomógł do góry. Żeby, żeby Pan Bóg był z góry i zawsze wam świecił w drodze, w życiu osobistym. Naprawdę.
Ale jak ja padnę w dół, to będzie miał co dźwigać.
Podniesie.
To już wszystko? A trzy kartki jeszcze zostały. Dwie? Słuchajcie. Jeszcze tutaj Holender jeszcze zaklejona. Mikołaj niewidzący. Ale muszę formalności spełnić. Bo jak wcześniej wspomniałem, to te prezenty mają wielu ojców. I tutaj o, taka ładna karteczka. I tak, radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku wszystkim kochanym dzieciaczkom i młodzieży, a także całemu personelowi życzą pracownicy oddziału Banku P K O S A w Olecku. Pisze Boże Narodzenie dwa tysiące dwanaście, czyli od pracowników banku też tam coś tam.
W tym roku też.
Ciepłych i szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia oraz wszystkiego najlepszego w nowym roku życzy Piotrek z Olecka. I też z okazji świąt Bożego Narodzenia yy, wszystkiego co dobre i najlepsze, a w nowym roku radości, codziennych yy, myśli dobrych oraz yy, chwil spokojnych życzy mieszkanka Olecka. Boże Narodzenie dwa tysiące dwanaście.